Вы сказали, что сегодня миром правит сатана.
Powiedział pan, że światem dziś rządzi szatan.
У него есть
Co to znaczy?
название.
To jest nasz egoizm. On nosi różne nazwy.
Желание, сатана
Złe pragnienie, szatan, czart, diabeł i tak dalej.
и так далее. Каббалистические всякие названия, которые не успели религии.
Inne kabalistyczne nazwy, które nie zdążyły zostać rozkradzione przez różne religie i zaklęcia.
Да, миром это правит.
Tak, on światem rządzi, to znaczy moim światem rządzą moje egoistyczne pragnienia, niestety jeszcze nie naprawione.
Это черт, дьявол, сатана.
Czyli to właśnie one są nazywane czartem, diabłem, szatanem?
Скачет этот
Tak, tak, to wszystko jest we mnie.
С рогами.
Nigdzie tego nie ma, nigdzie nie skacze ten diabełek. To dlaczego rysują go z rogami, kiedy rysują? To już ludzie wiele dodali od siebie.
от себя.
Przecież to jest zwierzę.
Хвост не собирал.
Rogi, kopyta, ogon i tyle tutaj się nazbierało.
Можно найти
Nawiasem mówiąc, pewne podobne elementy można znaleźć także w kabale.
в Кабале, они в нашем земным языком
Ale w kabale one naszym ziemskim językiem wyrażają pewne duchowe właściwości.
изображать такие картины.
Dlatego w żadnym wypadku nie wolno malować tych obrazów i wyobrażać sobie, że w takiej formie istnieją jakieś siły, duchy i tak dalej.
То есть, когда я говорю сатан,
Czyli gdy mówię szatan jest we mnie, to mam na myśli egoistyczną właściwość istniejącą we mnie.
Да.
I ona nazywa się szatanem.
Эгоизма ничего.
Oczywiście, oprócz naszego egoizmu niczego złego w przyrodzie nie ma.
а почему выскочил в таком виде?
A dlaczego on pojawił się przed nami w takiej strasznej postaci?
На,
Pojawił się na papierze, ręka nagle go tak namalowała.
Что изображают люди в течение
No w ten sposób ludzie malują go w przeciągu ostatnich 1000 czy tam 500 lat.
500 лет. Ну, таким он таким, с одной стороны, человеческим.
Takie on im się wydaje. Z jednej strony w ludzkiej postaci, a z drugiej jako zwierzę budzące strach.
Да, ну, в общем, конечно.
в принципе, это подсказка,
Czyli to człowiek podświadomie w ten sposób odnosi się do swojego egoizmu, że on jemu szkodzi.
что он вредит ему.
Czy można to tak ująć?
Можно?
Я не знаю, как правило, это, да, это злое начало, конечно.
Tak, to zły początek, oczywiście.
В нас, или этот сатана где-то там.
Uważamy, że on znajduje się w nas, albo szatan ten ciągle nas podjudza gdzieś tam za rogiem.
Но, да, это...
Tak, to zły początek człowieka.
То есть это подспудное ощущение человека, что все-таки.
Czyli to podświadome odczucie człowieka, że jednak jest to złe?
Сатана — это слово ластин.
To także pochodzi od hebrajskiego słowa listin. To oznacza donosić, podkręcać, podjudzać.